czternaście lat temu na terenie Międzynarodowych Targów Katowice doszło do katastrofy budowlanej, w wyniku której zawaliła się hala, gdzie odbywały się targi gołębi. W tragedii życie straciło sześćdziesiąt pięć osób, a ponad sto siedemdziesiąt zostało rannych.
Jan Herych, Wiesław Jereczek, Karolina Kacper, Tadeusz Kaczmarczyk, Tomasz Kania, Mieczysław Kawa, Radomir Kawecki. Pamiętamy o nich. Cześć ich pamięci.
Co roku spotykamy się właśnie w tym dniu tutaj na terenach dawnych targów katowickich, w miejscu, przy pomniku, który upamiętnia tą największą w, w, w Chorzowie katastrofę, po to, żeby oddać cześć i, i pamięć tym osobom, które tutaj tragicznie zginęły. W tym roku ta uroczystość ma trochę inny wymiar, ponieważ udało się na szczęście zakończyć sprawę wypłaty odszkodowań ze strony Skarbu Państwa dla rodzin, których bliscy zginęli w tej katastrofie. I to jest dobra informacja, że udało się to zrealizować, że, że te środki wsparły bliskich osób, które zginęły tutaj. Ale szkoda, że trwało to rzeczywiście czternaście lat.
Ja tutaj straciłem dwóch braci, prawda? Są tutaj na pomniku jeden po drugim wypisani. I, no i od czternastu lat tutaj przyjeżdżam, no jest mi ciężko bardzo yy, przyjeżdżając tutaj, no ale trzeba oddać cześć i hołd tym, którzy odeszli, prawda, w tak straszliwej katastrofie, no przez zaniedbania ludzkie, tak? No bo to nie była jakaś, to nie była jakaś naturalna katastrofa, tylko zaniedbania, prawda? Zaniedbane, służby zaniedbały, zaniedbały swoje obowiązki i doszło do tego, co, do czego doszło. No i mamy, mamy efekt, tak? sześćdziesiąt pięć, pięć osób najbliższych naszych odeszło w tak ciężkiej katastrofie, tak? Potwornej, powiem szczerze.
Kontrowersje budzi sprawa najbliższego otoczenia pomnika upamiętniającego ofiary katastrofy. Do niedawna w miejscu, gdzie doszło do tragedii, widniały jeszcze pozostałości po zawalonej hali. Natomiast w ostatnim czasie ruszyły prace mające na celu całkowite wyburzenie budynków, niegdyś wchodzących w skład Międzynarodowych Targów Katowice.
Wszyscy mówimy, że, że dbamy o pamięć, mamy szacunek do tych ludzi, którzy niepotrzebnie odeszli, prawda? No jak ja tu dzisiaj przyszedłem, to od czternastu lat, trzynasty rok dzisiaj jest, to jest pierwszy raz, co tu zobaczyłem. No, nogi mi się ugięły. Te zaniedbania wokół pomnika. I ja po prostu nie tylko proszę, bo ja nie będę prosił, ja żądam, żeby te miejsce było należycie utrzymane, żeby te miejsce, gdzie, gdzie najbliżsi nasi, sześćdziesiąt pięć osób oddało życie, to nie może być tak, że postawiliśmy pomnik do uczczenia tych naszych najbliższych i w tym miejscu wygląda jak wygląda.
To jest teren prywatny dalej położony. W tej chwili trwają prace rozbiórkowe i porządkowe, co mam nadzieję spowoduje, że za rok będziemy się spotykać już bez wizerunku upadłej hali, czy też resztek hali, że ten teren będzie ładnie uporządkowany. Co do tego nie mam wątpliwości, więc rzeczywiście w tym roku prywatny inwestor rozbiera tą halę. Jesteśmy w trakcie prac rozbiórkowych, ale z nadzieją, że za rok, jak również się tutaj spotkamy, będzie tutaj elegancko.
Pomnik, pod którym w rocznicę zawalenia się hali na terenie Międzynarodowych Targów Katowice odbywają się uroczystości upamiętniające ofiary katastrofy, został odsłonięty dwudziestego drugiego września dwa tysiące siódmego roku.